Bartosz Gołębiowski, czas na kwadrans dla wiary. Witam Państwa serdecznie i zapraszam na nasze 15 minut, w których będziemy mówić o warmińskiej kapitule katedralnej. A to wszystko dlatego, że właśnie za nami modlitwa w intencji zmarłych kanoników. Więc dziś przybliżymy Państwu, czym właściwie jest ta kapituła i dlaczego właściwie ona trwa już 7 wieków. O tym za moment. Zaczynamy. Za nami uroczystość Wszystkich Świętych, za nami także Dzień Zaduszny, ale trwamy w oktawie uroczystości Wszystkich Świętych. Cały czas nawiedzamy nasze cmentarze. Kościół katolicki uczy nas właśnie tego obcowania ze świętymi, tej modlitwy w intencji naszych bliskich zmarłych, ale jesteśmy także po bardzo ciekawej modlitwie. Otóż za nami msza święta wyjątkowa w intencji zmarłych kanoników Warmińskiej Kapituły Katedralnej, więc dziś Państwu przybliżymy niektóre z tych postaci, ale także powiemy trochę o tej modlitwie w intencji tych kanoników i kim w ogóle oni byli i czym jest właściwie ta warmińska kapituła. A mówić z nami będzie dziekan Warmińskiej Kapituły Katedralnej, ksiądz profesor Andrzej Kopiczko. Szczęść Boże, kłaniam się, witam serdecznie.
Szczęść Boże, kłaniam się wszystkim.
Dyrektor Archiwum Archidiecezji Warmińskiej, no i już od 10 lat właśnie dziekan Warmińskiej Kapituły Katedralnej, również kanonik. To pomówmy, czym jest kapituła, bo tak się słyszy nieraz kapituła katedralna, widzi się księży w tych purpurowych pelerynach, ale właściwie kim jesteście?
Pięknych strojach. Kapituła warmińska została założona w roku 1260, także jest to wspólnota bardzo dawna. Przez tyle wieków istniejemy, nic się nie zmieniło, nie było żadnej przerwy, to jest też pewien fenomen. W każdej diecezji biskupi zakładali takie wspólnoty kanoników, ponieważ potrzebowali grono ludzi zaufanych, bliskich, dobrze wykształconych, do tego, by pomagali w zarządzaniu diecezją, ale też, żeby uświetniali liturgię, stąd te piękne stroje, te procesje, w których uczestniczą kanonicy. I gdy w roku 1260 biskup pierwszy Anselm diecezji założył tę kapitułę, utworzył ją najpierw w Braniewie, w mieście niedaleko położonym od Fromborka, ale w tym czasie były różne powstania Prusów i w czasie jednego z tych powstań ta kapituła została przeniesiona do Fromborka i tam w roku 1288 wybudowano pierwszą katedrę. Ta katedra była jeszcze drewniana, najprawdopodobniej nie mamy jej opisów i dopiero na początku wieku XIII zaczęto budować tę wspaniałą świątynię, w której dzisiaj możemy uczestniczyć w liturgii. I właśnie tam ta kapituła katedralna istniała od początku do dnia dzisiejszego. Obok katedry mamy piękne budynki. To są właśnie te kanonie, Dawniej mówiono kurie, mieszkania kanoników. Dawniej ci kanonicy mieli aż po dwa mieszkania, bo jedno mieszkanie było na zewnątrz murów katedry, a drugie wewnątrz, ponieważ wewnątrz to wtedy, gdy była zima, gdy trzeba było ogrzewać pomieszczenia, przynosili do tych pomieszczeń na wzgórzu, a te zewnętrzne były poza. I na przykład dzisiaj możemy oglądać tę kanonię Mikołaja Kopernika, która jest na zewnątrz, która jest zagospodarowana. Jest to takie piękne miejsce.
Czyli tak mówiąc w skrócie, to było takie ciało doradcze jakby przy danym ordynariuszu danej diecezji, przy biskupie, ale z tego co kojarzę, dość poważną miała funkcję, bo gdy był wakat, to nawet na stanowisku biskupa to nawet rządziła całym kościołem warmińskim kapituła, tak?
Kapituła katedralna miała prawo wyboru administratora diecezji, gdy był wakat, czy po śmierci biskupa, czy też gdy biskup został mianowany do innej diecezji, na przykład na prymasostwo do Gniezna, to wtedy rzeczywiście kapituła przyjmowała rządy w diecezji, ale z swego grona wybierała administratora. I tutaj może wspomnijmy, że takim administratorem był między innymi Mikołaj Kopernik, który zarządzał całą diecezją i to jeszcze diecezją, która miała swoje granice od Elbląga do Ełku i od Królewca aż tutaj na południe od Olsztyna.
No a dzisiaj, kiedy mamy kolegium konsultorów i to ono jest tym ciałem doradczym, to właściwie po co jest kapituła?
Kapituła dalej pełni bardzo ważne funkcje. Po pierwsze jest, można powiedzieć tak dzisiejszym językiem, właścicielem wzgórza. Te budynki, które są obok katedry, należą do kapituły, ale spośród grona kanoników, tak jak dawniej, w dawnych stuleciach, tak samo i dzisiaj, biskupi wybierają swoich najbliższych doradców. Jeżeli spojrzymy na osoby, które pracują w kurii arcybiskupiej, to są właśnie w większości księża kanonicy. Ale też chodzi o tę oprawę taką liturgiczną w czasie nabożeństw, jeżeli mamy piękne uroczystości we Fromborku albo w Olsztynie w kościele Świętego Jakuba, to zawsze kapituła w nich uczestniczy. Ale co jest związane też w pewnym sensie z moim zadaniem, to kanonicy wygłaszają kazania w czasie wielu uroczystości i właśnie w czasie tej mszy świętej za zmarłych kanoników kazanie też wygłosił kanonik, ponieważ właśnie to są obowiązki należące do tej wspólnoty.
Czyli jeżeli mamy prepozyta, czyli przewodniczącego, którym jest nasz obecny biskup Janusz Ostrowski, to można się pokusić o takie stwierdzenie, zaraz przejdziemy do kolejnego tematu, że ta kapituła Ciągle jest jednak trochę takim ciałem doradczym, się spotykają, jednak biskup może zaczerpnąć informacji, jakby zdania kapituły.
Bardzo często się spotykamy właśnie po to, by takie zdanie wyrazić.
Mhm.
Czasami też i głosujemy, po to są zwyczajne zebrania kapituły, ale też posiedzenia, ale też i nadzwyczajne. Na przykład w tej chwili są prowadzone remonty na wzgórzu katedralnym i bez zdania kapituły nic nie można uczynić. Kapituła musi wyrazić zgodę na przeprowadzenie remontów, ale często też opiniuje różne przedsięwzięcia podejmowane w diecezji. Także to ciało doradcze jest ciągle aktywne i ciągle staramy się w jakiś sposób wspierać biskupa w zarządzaniu diecezją.
Jest to bez wątpienia też tradycja naszej Warmii już od XIII wieku i tradycją też jest wasza modlitwa za tych, którzy już odeszli z grona kanoników kapituły katedralnej. Są nazwiska, które zasługują na szczególne wyróżnienie. Zapisali się co niektórzy naprawdę takimi złotymi zgłoskami w historii naszej Warmii.
No, mamy wiele nazwisk. Tak szacuję, że w ciągu tych wielu stuleci było około 600 kanoników. Także jest to bardzo duża liczba członków tej wspólnoty. Dawniej były tak zwane aniwersaria. Każdego roku w dzień śmierci kanonika wspominano jego w modlitwie. I właśnie wtedy wymieniano nie tylko tych zacnych kanoników, którzy zapisali się pięknymi zgłoskami w historii, ale także zwykłych, którzy przede wszystkim skupiali się na modlitwie, na pracy, którą wyznaczano tym kanonikom. I tutaj mamy oczywiście bardzo wielu.
Mhm.
Oni są między innymi upamiętnieni poprzez epitafia, tablice nagrobne w katedrze fromborskiej, ale może warto wspomnieć na początku Henryka Fleminga. To był drugi biskup diecezji warmińskiej, ale zanim został biskupem, był kanonikiem. O tyle jest to postać ważna, że to właśnie on zainicjował budowę katedry we Fromborku. On też przeniósł kapitułę z Braniewa do Fromborka. Zmarł w roku 1300, ale też jest ślad, gdzie został pochowany. Bo on został pochowany jeszcze w tej pierwszej katedrze, która została wzniesiona we Fromborku, w tej drewnianej, przypuszczamy, obok ołtarza prymarii, czyli tej pierwszej mszy świętej.
W tej drewnianej. Mhm.
Dzisiaj jest to obok tego ołtarza, przy którym sprawujemy mszę świętą, już tutaj w nawie głównej, po lewej stronie, czyli po stronie północnej katedry.
Czyli bardzo ważna postać, ale później mamy cały szereg, możemy tak przez wieki śledzić tych kanoników, no właśnie.
No gdybyśmy mieli te nazwiska tak podać.
Chociażby wspomnijmy Bartłomieja Boryszowa, którego właśnie słynny obraz mamy z Madonną i Dzieciątkiem, to słynne tondo, które wisi we Fromborku. Mamy później bardzo znaną postać, nie tylko w Polsce, ale też i w Europie, Tomasza Wernera, naukowca, rektora Uniwersytetu w Lipsku, który zgromadził ogromną bibliotekę, jak na tamte czasy, fundował ołtarze, między innymi do kościoła w Braniewie. Mamy później oczywiście Kopernika, no to tutaj nie możemy o Koperniku zapomnieć, tak?
Kopernika, no. Najsłynniejszy, można powiedzieć.
I jest to grób, który najczęściej jest odwiedzany we Fromborku, ale gdy przejdziemy na przykład do XVII wieku, mamy bardzo ważną postać Jana Projka, fundatora stypendium w Rzymie dla młodzieńców z Warmii. I co ciekawe, to stypendium przetrwało aż do II wojny światowej.
Od którego roku?
Od 1631 do II wojny światowej.
Do II wojny światowej.
Być może ta fundacja istnieje do dnia dzisiejszego, bo gdzieś te pieniądze ulokowane w banku w Rzymie powinny być, ale chyba nikt po II wojnie światowej nie podjął.
Mhm. A z takich tych czasów no, obecnych, współczesnych, gdzieś nam dość bliskich, ktoś się zapisał jeszcze tak?
No tutaj może warto wspomnieć, i to jest związane troszeczkę z tą kryptą, która jest w podziemiach katedry pod prezbiterium, bo mamy wybitne postaci XIX wieku, historyków, do których my wszyscy sięgamy, chociażby Antona Einhorna, chociażby z Olsztyna pochodzącego Franza Hiplera, chociażby Franza Dietricha.
Mhm.
Historycy, którzy wykonali ogromną pracę, napisali mnóstwo dzieł i korzystali jeszcze z tych nierozproszonych źródeł znajdujących się we Fromborku. To jest bardzo cenne.
I za nich również oczywiście była ta modlitwa w naszej olsztyńskiej katedrze. Dokładnie to miało miejsce w poniedziałek, 3 listopada, ale jeszcze jesteśmy w tej oktawie, czyli czy można powiedzieć, że modlicie się za nich, bo tak wypada, bo tak nakazuje nam ten kręgosłup naszej wiary, czy może tak po prostu już takiego użyję języka bardzo prostego, tak po koleżeńsku, no bo byli jednymi z nas, no nie możemy o nich zapomnieć.
Oczywiście to byli członkowie tej wspólnoty, do której my należymy.
Jakby kontynuujecie ich dzieło.
To zobowiązuje, tak, to zobowiązuje, jak wspomniałem na początku, jest to wspólnota, która istnieje nieprzerwanie przez tyle stuleci, dlatego modlimy się za nich.
Może właśnie dlatego też istnieje, może właśnie.
Ale też są przecież wśród tych kanoników osoby, które były naszymi profesorami w seminarium.
Bo można wspomnieć księdza Alojzego Szolca, wybitnego historyka, który zmarł w 2010 roku. Można wspomnieć księdza profesora Mariana Borzyszkowskiego, założyciela Instytutu Kultury Chrześcijańskiej, też dyrektora archiwum i też kanonika.
I też kanonika.
Można wspomnieć także księdza profesora Tadeusza Pawluka, wybitnego kanonisty, prawnika. A więc mamy też te osoby, z którymi byliśmy jakoś zżyci, spotykaliśmy się, byli naszymi wykładowcami, nauczycielami, także współbraćmi właśnie w tej kapitule. Także jesteśmy do tego zobowiązani, by tę modlitwę pielęgnować, za nich się modlić. I też taka piękna tradycja, że to czynimy zawsze 3 listopada. Odkąd pamiętam, ale też i po II wojnie światowej, cały czas ta modlitwa była 3 listopada.
I może właśnie to sprawia, że skoro trzymacie się tej tradycji, to to słowo klucz, tradycja, przez te 7 wieków sprawia, że ciągle kapituła jest.
Tak, tak, tak.
Może właśnie to jest to ogniwo spajające też.
Tak. Ciągle kapituła jest i ciągle kapituła też dbała o zmarłych. To wyrażało się nie tylko w tym, że były pogrzeby, ale też dbała o miejsca pochówku kanoników.
No właśnie, gdzie byli chowani?
To też jest bardzo ważne, warto o tym wspomnieć. Oczywiście, jeżeli chodzi o początki istnienia kapituły, to oni byli chowani wszyscy w podziemiach katedry pod posadzką, chociażby Mikołaj Kopernik też został w ten sposób pochowany przy ołtarzu Świętego Krzyża, ale gdy się okazało, że już te podziemia są zapełnione mogiłami, a ponadto epitafia, które upamiętniały te pochówki, wiszące na ścianach i przy filarach zaczęły grozić naruszeniem konstrukcji katedry, wówczas kanonicy pod koniec XVII wieku pomyśleli, że trzeba zrobić kryptę. I w roku 1709 podjęto decyzję, by tę kryptę umiejscowić pod prezbiterium. I do roku 1908 właśnie tam chowano kanoników. To jest przeszło 100 osób i dzisiaj ta krypta jest otwarta. Oczywiście nie dla zwiedzających, ale naukowcy weszli do tej krypty, żeby uporządkować te trumny, które pozostały. Być może w przyszłości też przygotować takie miejsce, które będzie dostępne dla zwiedzających. Ale gdy w 1908 roku okazało się, że i ta krypta już została zapełniona, tak, cały czas mówimy o Fromborku, bo kapituła do II wojny światowej była cały czas we Fromborku, nie zmieniała miejsca.
Już jest za mała. Mówimy o Fromborku cały czas, żeby... Mówimy o Fromborku, tak? Była we Fromborku. To co się stało w 1908?
W 1908 roku założono cmentarz już na zewnątrz. Tak jak mamy cmentarze w miastach, na wsiach, czy przy kościele, czy poza granicami miejscowości. Tak też założono taki cmentarz przy ulicy Sanatoryjnej we Fromborku. Ten cmentarz istnieje do dnia dzisiejszego, ale ostatni pochówek odbył się w roku 1946. Wtedy został pochowany ksiądz kanonik Hejduszka i właśnie on zakończył jakby to grono pochowanych na tym zewnętrznym cmentarzu. Tam jest pochowanych 23 kanoników. Jest to też bardzo ładne miejsce, ponieważ zostało specjalnie zaplanowane do tego, żeby byli chowani kanonicy. No niestety po II wojnie światowej te wydarzenia, które spowodowały, że zmieniły się granice, centrum diecezji przeniesiono do Olsztyna. Kapituła też w zasadzie urzęduje w Olsztynie. I teraz niestety groby kanoników są rozproszone, bo najczęściej są chowani na cmentarzu w Olsztynie, są groby kapłańskie na cmentarzu w Olsztynie i tam są chowani kanonicy, ale też bywają przypadki, gdy kanonicy są chowani w swojej parafii rodzinnej, gdzie się urodzili, czasami gdzie mają bliskich krewnych, znajomych, a więc obecnie już ta tradycja powoli zanika.
Ale tradycja trzymania się, że tak powiem, razem jeszcze jest bardzo silna, bo cały czas pamiętacie, cały czas modlicie się za swoich zmarłych kolegów, a was teraz wszystkich jest ilu dokładnie w kapitule?
Ta liczba ciągle się zmieniała. Na początku było 16. Później, gdy Warmia została włączona do Prus i zajęto majątki kapituły, rząd pruski się wtrącał często w sprawy kościelne i zmusił kapitułę do redukcji liczby kanoników i tak zredukowano, że było tylko 8. Natomiast po II wojnie światowej, gdy już włączono do tego grona kanoników polskich w tej nowej rzeczywistości politycznej, wtedy przyjęto liczbę 12 kanoników rzeczywistych i 12 kanoników honorowych.
Czyli z prawem głosu i bez prawa głosu.
Tak, różnica między rzeczywistymi, czyli gremialnymi można powiedzieć, to jest taka, że ci mają prawo głosu, wybierają nowych członków kapituły, ale też, jak wcześniej rozmawialiśmy, stanowią to ciało doradcze, czyli gdzie trzeba ogólnie 24, tylu w strojach, ale ta liczba jest nieco zwiększona, ponieważ mamy jeszcze tak zwanych kanoników zasłużonych.
Czyli 24 ogólnie. 24.
Bo normalnie kanonik czynny może być do roku 76 życia, a później przechodzi na status kanonika zasłużonego.
Zasłużonego.
I wtedy zachowuje strój, uczestniczy w liturgii, ale nie ma prawa głosu.
Ale ma prawo do modlitwy i tej modlitwy nie brakuje oczywiście.
I myślę, że wszyscy kanonicy zawsze się modlą za swoich członków i też modliliśmy się w poniedziałek za wszystkich członków tej kapituły i mam nadzieję, że tak będzie trwało jeszcze przez dziesiątki, a może stulecia.
Przez dziesiątki.
A może stulecia.
Dziękuję serdecznie. Ta tradycja trzyma nas wszystkich, właściwie kapłanów, członków tej kapituły, Warmińskiej Kapituły Katedralnej. Moim Państwa gościem był dziekan tejże kapituły, ksiądz profesor Andrzej Kopiczko. Dziękuję serdecznie za rozmowę, że nam tutaj ksiądz profesor przybliżył trochę historii i tego, co się dzieje w katedrze i w kapitule katedralnej.
Dziękuję.
Państwu również dziękuję za spotkanie. Widzimy się oczywiście w kolejnym programie Kwadrans dla Wiary. Tyle na dziś. Do zobaczenia.